Na klub piłkarski Piłki z podpisami
Dzień dobry.
Dzień dobry.
chłopaków, zawodników naprawdę naszej drużyny, a także voucherem na okup biletu na najbliższe
Yy, Przeprowadzamy wywiad środowiskowy w Centrum Handlowym Auchan. Czy oddawanie krwi według Pani jest yy, zdrowe?
Ja jestem Monika w ogóle.
spotkanie, które będzie miało miejsce w
Bardzo mi miło.
Yy, Adam, też mi
następnej kolejce w
E, e,
bardzo miło.
Bielsku-Białej, a będzie to spotkanie z popularną Legią, czyli Legią Białystok.
uważam, że jest... E, nie wiem, nie jestem lekarzem, czy do końca jest zdrowe, ale chyba są jakieś normy, które można oddać i nie szkodzą naszemu organizmowi, a jak potem są dawane czekolady.
Do godziny szesnastej trzydzieści należy wypełnić kwestionariusz, przyjmowane są zgłoszenia, a nasza akcja zakończy się około godziny siedemnastej.
Ale jak najbardziej jest pożyteczne i jak najbardziej jestem za, ponieważ nie wiadomo, kto kiedy będzie potrzebował tej krwi.
Także zostało jeszcze trochę czasu, serdecznie Państwa zapraszam, ciesząc się, że jesteście z nami dziś w Auchan.
No bardzo mi miło, bo właśnie się dowiedziałem, że, że coś dzisiaj razem y, przyrządzimy i chciałem zapytać, czy to będzie y, coś dobrego dla krwi?
E, tak, to będzie oczywiście mięso, będzie polędwiczka. Mamy szpinak, czyli jak najbardziej też e, po, po, pożywne dla, dla krwi. E,
Na razie nie nagrywamy, bo to będzie później.
a tak. <laughs> No i, i w każdym razie samo zdrowie i same dobre rzeczy.
Z tego, co udało mi się podpatrzeć, na monitor Milanowia o godzinie piętnastej był
Sam zresztą będziesz mi pomagał. Więc się przekonasz i
Mam nadzieję, że
łosoś,
spróbujesz.
spróbuję.
potem o trzynastej był łosoś, natomiast o
No wcześniej był łosoś, kolega się sprawdził doskonale.
No bo kolega codziennie łososie je, także myślę, że dlatego jadł
piętnastej będzie pyszna polędwiczka. Także
Nie, kolega
łososia, ale
serdecznie Państwa zapraszam tutaj do
gotuje podobno, wiesz?
e, no nie wydaje mi się.
nas na godzinę piętnastą, jest na całą akcji.
Tak słyszałam.
O godzinie piętnastej będą piłkarz, piłkarz Adam Pazio przyrządzą
Dobra, no ale my się zaraz sprawdzimy w kuchni, także y, pozdrawiamy,
Będzie ciekawie.
polędwiczki.
zachęcamy do oddawania krwi.
Serdecznie zapraszam.
Tak.
Zapraszamy na kolejną część Górala od kuchni.